Film zrealizowany przez Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie, Instytucję Województwa Małopolskiego współfinansowany z Funduszu Społecznego Unii Europejskiej. Film promuje Centrum Zapewniania Jakości Kształcenia. U góry ekranu pojawiają się logotypy Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie i Małopolski. W kadrze widać pomieszczenie w Centrum Zapewniania Jakości Kształcenia, w którym stoi stół z krzesłami. Na stole leżą materiały promocyjne MSUES. W tle baner z widocznym znakiem jakości MSUES. Na tym tle konsultantka wita przedsiębiorcę uściskiem ręki i gestem zaprasza go na konsultację. W kolejnym ujęciu jedna z konsultantek stoi i mówi frontem do kamery, na tle ścianki z logotypami Wojewódzkiego Urzędu Pracy i Małopolski.
Wspieramy firmy szkoleniowo-doradcze w przygotowaniu do spełniania standardów MSUES.
Konsultantka siedzi przy biurku, na którym rozłożone są materiały informacyjne dla firm szkoleniowych. Naprzeciwko niej siedzi przedsiębiorca. Oboje przeglądają informator i rozmawiają. Ta sama konsultantka stoi frontem do kamery na tle ścianki z logotypami i zwraca się wprost do kamery. Jej wypowiedź jest przebita ujęciem konsultacji online. Na biurku stoi ekran komputera, na którym widać jedną z konsultantek prowadzącą prezentację dotyczącą standardów jakości MSUES.
Znak jakości MSUES jest potwierdzeniem, że szkolenia i doradztwo realizowane przez firmę są na odpowiednim poziomie, a firma jest dobrze zarządzana.
W kadrze widać kolejną konsultantkę, która siedzi przy biurku i rozmawia z przedsiębiorcą. Na biurku leży certyfikat potwierdzający spełnienie przez firmę przedsiębiorcy standardów jakości MSUES. Ta sama konsultantka stoi na tle ścianki zwrócona frontalnie i wypowiada się wprost do kamery. Jej wypowiedź zostaje przebita ujęciem, w którym gratuluje przedsiębiorcy uściskiem ręki i wręcza mu certyfikat jakości MSUES.
Skorzystaj z konsultacji, na których poznasz standardy jakości MSUES, przygotujesz się do audytu oraz dowiesz się, jak rozwijać swoją firmę.
Sekwencję kończy kadr, w którym stoją trzy konsultantki, które pojawiły się w spocie. Stoją frontalnie na tle ścianki z logotypami i uśmiechają się.
Potwierdź wysoką jakość swoich szkoleń i doradztwa.
Pojawia się plansza końcowa z informacjami kontaktowymi Centrum Zapewniania Jakości Kształcenia. Centrum znajduje się przy placu na Stawach 1 w Krakowie. Z centrum można skontaktować się telefonicznie pod numerem 12 61 98 452 lub mailowo jakosc@wup-krakow.pl. Na końcu filmu pojawia się plansza z napisem Spot współfinansowany z Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Na dolnym pasku od lewej widnieją logotypy. Fundusze Europejskie Program Regionalny. Rzeczpospolita Polska. Małopolska. Unia Europejska, Europejski Fundusz Społeczny.